Meldujemy się z Warszawy, to właśnie tutaj przez najbliższe 3 dni toczy się szczyt klimatyczny TOGETAIR 2022. Można powiedzieć, że jesteśmy na półmetku, dziś dzień drugi i kontynuujemy nasze gorące tematy, gorące rozmowy na równie gorących krzesłach. Kolejna debata, zeroemisyjna mobilność i będziemy zadawać pytania panu Bartoszowi Widomskiemu, prezesowi Kross Rental. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
To proszę powiedzieć, jak to jest z tą zeroemisyjną mobilnością i co możemy zrobić, żeby było lepiej?
Czy tak patrząc przez pryzmat Krossa i Kross Rentala, staramy się propagować rowery w przestrzeni miejskiej. Rowery, jak wiemy, mają zerową emisyjność i w dzisiejszej dobie korków, dużego zatłoczenia w miastach, jeszcze w dzisiejszej rzeczywistości, gdzie chociażby w samej Warszawie mamy, jak podaje miasto, ponad 300 tysięcy więcej osób niż zwykle, ta emisyjność ma bardzo duże znaczenie. Więc my jako Kross, czyli producent rowerów, tak jak wspomniałem, chcielibyśmy zmienić tą rzeczywistość miejską, żeby ludzie przesiadali się z samochodów na rowery. Mamy bardzo dobrze skomunikowane duże miasta, są ścieżki rowerowe, więc dlaczego z tego nie skorzystać?
Jak pan wie, bo zdradzałam już poza tym nagraniem, ja mam osobistą słabość do państwa marki, ponieważ pierwsza szosa to właśnie był Kross Vento 1.0.
Mhm. Tak. Mhm.
Ja się zakochałam. Proszę powiedzieć, jak zarażać ludzi tą pasją, żeby faktycznie realnie oni się przesiadali na te dwa kółka?
Jak zarażać? Jest kilka tak naprawdę wartości, które idą za rowerem, więc przede wszystkim jest to zdrowie, tak? Rower jest to czynność fizyczna w dobie czasów takich, gdzie siedzimy dużo w domach, pracujemy zdalnie. Rower jest świetnym rozwiązaniem, żeby wyjść, trochę się poruszać. Rower jest też dobrym rozwiązaniem w kontekście stresów, depresji, które nas otaczają przy takiej formie pracy, więc to po pierwsze. Po drugie, w dzisiejszych czasach mamy bardzo drogie paliwo, więc kolejna rzecz to oszczędność, tak? Rower nie wymaga tankowania. Po prostu wsiadamy na rower, jedziemy do pracy, na wycieczkę, więc to są wartości, które są nie do przecenienia w moim poczuciu.
A wspominał Pan o usłudze Kross Rental. Czy może Pan opowiedzieć o tym coś więcej?
Mhm. Tak, Kross Rental to jest przede wszystkim spółka córka w grupie Kross i to, co my oferujemy, to jest unikatowy produkt na rynku polskim, jakim jest rower jako benefit pracowniczy. Czyli oferujemy nasze rowery w pakiecie z ubezpieczeniem i z usługą serwisową firmom, tak? Czyli w układzie B2B, firmom dla pracowników, którzy pracują w danej firmie.
A jakie są Państwa plany na najbliższe lata?
Plany na najbliższe lata. Chcemy być liderem tego typu rozwiązania na rynku polskim i chcemy być oczywiście firmą pierwszego wyboru dla każdej osoby, która pomyśli o rowerze.
A czy mogę podpytać i pociągnąć trochę za język, jeżeli chodzi o rowery cargo? Słyszeliśmy, że jest jakaś taka pieśń przyszłości i wizja, żeby faktycznie coś takiego wdrożyć. Czy może Pan uchylić rąbka tajemnicy?
Tak, rowery cargo to są rowery, które chcemy wprowadzić w najbliższym czasie. Być może jeszcze uda się to w tym sezonie, natomiast na pewno już zagoszczą na ścieżkach rowerowych w przyszłym roku. Natomiast jakby z naszego punktu widzenia to, co teraz wprowadzamy jakby szerokim frontem, jeśli mogę tak powiedzieć, to są rowery elektryczne. Jakby nawet w kontekście dzisiejszego naszego spotkania myślę, że na te rowery warto zwrócić uwagę, chociaż rowery cargo, które się pojawią, są również rowerami elektrycznymi, są wspomagane silnikiem elektrycznym i w dzisiejszych czasach oraz na przyszłość rower elektryczny to jest przyszłość, tak? Ma szerokie bardzo zastosowanie, mogą z niego korzystać i osoby wysportowane, ale również osoby, które nie korzystają z roweru na co dzień i może do tej pory rower był zbyt dużym wyzwaniem. Tak więc to jest to, co nas czeka w najbliższych latach.
No to w takim razie bardzo trzymam kciuki za Państwa ambitne plany, żeby udało się je zrealizować. Bartosz Widomski, prezes Kross Rental. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.